Zanim zrozumiemy, co Ojciec Pio ujawnił na początku roku, należy zrozumieć, kim był i dlaczego jego słowa pozostają tak silne nawet dziesiątki lat po jego śmierci. Ojciec Pio nie był zwykłym księdzem. Był człowiekiem głęboko zjednoczonym z Bogiem, znanym na całym świecie ze swojego intensywnego życia modlitewnego, skrajnej pokory i niezwykłych darów duchowych, które wpłynęły na historię Kościoła. Przez wiele lat swojego życia Ojciec Pio nosił stygmaty, rany podobne do ran Chrystusa. Spowiadał tysiące ludzi, spędzając codziennie wiele godzin na udzielaniu porad duchowych, napominaniu, pocieszaniu i ostrzeganiu. Wiele świadectw potwierdza, że znał grzechy jeszcze przed ich wyznaniem, nie po to, aby potępiać, ale aby doprowadzić do prawdziwego nawrócenia. Dzięki temu jego słowa były zawsze bezpośrednie, stanowcze i głęboko duchowe. Ojciec Pio nie mówił, aby zadowolić. Mówił, aby zbawić. Jego przesłania nigdy nie były powierzchowne ani motywacyjne w zwykłym sensie, ale duchowo praktyczne. Rozumiał ludzki ból, upadki, wewnętrzne zmagania, a przede wszystkim niewidzialne niebezpieczeństwa, które otaczają duchowe życie ludzi, zwłaszcza gdy rozluźniają się w wierze. Dlatego też, gdy Ojciec Pio udzielał rady, robił to w oparciu o głębokie duchowe spojrzenie na rzeczywistość. Wiedział, że wiele cierpień, z którymi ludzie borykają się w ciągu roku, nie pojawia się znikąd, ale jest konsekwencją wyborów duchowych dokonanych lub zignorowanych na samym początku drogi. Dla niego początek nowego roku nie był tylko zmianą kalendarza. Był to czas decydujący, moment, w którym człowiek wybiera, kto będzie kierował jego życiem, Bóg czy tylko własna wola. A ten wybór według Ojciec Pio determinuje ciężar przyszłych prób. Zrozumienie, kim był Ojciec Pio, oznacza zrozumienie, że jego słowa nie były osobistymi opiniami, ale duchowymi ostrzeżeniami. Ostrzeżeniami, które, gdy są ignorowane, kosztują drogo, a gdy są przyjmowane, zapewniają ochronę, jasność i siłę, aby stawić czoła wszelkim trudnościom, jakie może przynieść rok. Początek roku. Duchowe pole decyzji. Niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, ale początek roku jest jednym z najbardziej delikatnych duchowo okresów w życiu.
Podczas gdy wielu skupia się wyłącznie na celach, pieniądzach, obietnicach i planach osobistych, dzieje się coś niewidzialnego – wewnętrzne ustalenie priorytetów. Ojciec Pio ostrzegał, że właśnie w tym momencie wielu cicho oddala się od Boga, wierząc, że będzie jeszcze czas później. Problem według niego nie polega na robieniu planów, ale na robieniu planów bez Boga. Kiedy zaczyna się rok i modlitwa zostaje odłożona na bok, kiedy życie duchowe zostaje odłożone na później, człowiek staje się duchowo podatny na zranienie. Nie dlatego, że Bóg go opuszcza, ale dlatego, że sam oddala się od źródła siły, rozeznania i pokoju. Ojciec Pio mawiał, że wróg duszy najczęściej nie działa w sposób skandaliczny. Działa poprzez odkładanie na później. Później się pomodlę, później pójdę do spowiedzi. Teraz muszę uporządkować swoje życie. I tak mijają dni, mijają miesiące, a kiedy nadchodzą próby, człowiek jest już duchowo osłabiony. Dlatego tak wiele lat zaczyna się pełnych nadziei, a kończy zmęczeniem, niepokojem i poczuciem wewnętrznej porażki. Nie jest to brak zdolności ani pech, jest to brak duchowych fundamentów. Ojciec Pio dostrzegał to wyraźnie i ostrzegał. Kto zaczyna rok bez umieszczenia Boga w centrum, kończy go próbując rozwiązać wszystko samodzielnie. Nauczał również, że początek roku jest jak korzeń drzewa. Jeśli korzeń jest słaby, każdy wiatr go powali. Jeśli jest głęboki, nawet burze go nie zniszczą. Próby nadejdą, to nieuniknione, ale sposób, w jaki dotkną one duszy, zależy od tego, jak duchowo rozpoczęto rok. To ostrzeżenie nie ma na celu wywołania strachu, ale uświadomienia. Początek roku nie jest neutralny. Przygotowuje on grunt, a kto to ignoruje, według ojciec Pio, kończy zbierając cierpienia, których można było uniknąć lub przynajmniej stawić im czoła z większym spokojem. Zrób to, ojciec Pio. Decyzja, która zmienia cały rok. Ojciec Pio bardzo jasno nauczał, że istnieje jeden zasadniczy nawyk, który należy praktykować na początku roku, aby uniknąć ciągłego cyklu duchowych prób. Uporządkowanie duszy przed Bogiem. Nie oznacza to doskonałości, ale szczerą decyzję. Decyzję, by nie iść samemu. Dla niego wszystko zaczynało się od trzech prostych, ale głębokich filarów. Szczerej modlitwy, dobrze odprawionej spowiedzi i całkowitego oddania życia Bogu. Ojciec Pio twierdził, że ten, kto rozpoczyna rok pojednany z Bogiem, rozpoczyna go pod duchową ochroną, nawet jeśli napotyka zewnętrzne trudności.
Modlitwa w tym kontekście nie jest mechanicznym powtarzaniem słów, ale prawdziwym dialogiem. W pierwszych dniach roku należy poświęcić czas na rozmowę z Bogiem, przedstawienie Mu swoich obaw, planów, słabości i prośbę o wskazówki. Spowiedź była dla niego czymś niezbędnym. Mówił, że noszenie w sobie dawnych win osłabia duszę i otwiera pole dla zniechęcenia i zamieszania. Rozpoczęcie roku z czystym sumieniem przynosi wewnętrzną lekkość i siłę, by oprzeć się przyszłym pokusom. I wreszcie oddanie się Bogu. Ojciec Pio nauczał, że wiele prób staje się nie do zniesienia, ponieważ człowiek chce wszystko kontrolować. Oddanie roku Bogu nie eliminuje problemów, ale całkowicie zmienia sposób, w jaki się z nimi zmagamy. Dusza przestaje walczyć samotnie. To zrób to nie jest skomplikowane ani niedostępne. Wymaga jednak decyzji. Ojciec Pio ostrzegał, że ci, którzy odkładają ten krok, płacą wysoką cenę duchową w ciągu roku. Ci, którzy działają od samego początku, budują solidną podstawę, zdolną podtrzymać duszę nawet w najtrudniejszych chwilach. Dlaczego tak wielu ignoruje tę radę i kończy rok w trudnej sytuacji? Pomimo jasnych ostrzeżeń i głębokich nauk duchowych, wiele osób ignoruje to, co powinno być priorytetem na początku roku. Nie dzieje się tak złośliwie, ale z powodu rozproszenia uwagi. Pośpiech życia, troski finansowe, plany osobiste i dążenie do natychmiastowych rezultatów sprawiają, że życie duchowe schodzi na dalszy plan. Problem polega na tym, że kiedy Bóg schodzi na drugi plan, wszystko inne traci równowagę. Ojciec Pio ostrzegał, że dusza ludzka nie została stworzona, aby podążać samotnie. Kiedy próbuje to zrobić, szybciej się męczy, łatwiej się gubi i intensywniej cierpi. Innym częstym powodem ignorowania tej rady jest nadmierna pewność siebie. Wiele osób uważa, że wiedzą już wystarczająco dużo, że potrafią rozwiązać wszystko samodzielnie, że nie muszą niczego zmieniać. Jednak początek roku pokazuje właśnie to, kto polega tylko na sobie, zaczyna rok opierając się na czymś kruchym. Ojciec Pio mówił również o niebezpieczeństwie duchowego odkładania na później. Człowiek myśli, później wrócę do modlitwy, kiedy życie się uspokoi, zwrócę się do Boga. Tyle, że życie rzadko się uspokaja. Próby przychodzą, zanim dusza jest na nie przygotowana, a wtedy pojawia się niepokój, strach i zniechęcenie. Zignorowanie tej rady nie oznacza, że dana osoba będzie miała całkowicie zły rok, ale oznacza, że będzie musiała zmierzyć się z trudnościami bez niezbędnego wsparcia duchowego.
Małe problemy stają się dużym ciężarem. Zwykłe sytuacje stają się źródłem głębokiego niepokoju. A co najsmutniejsze, wielu nawet nie zdaje sobie sprawy, że przyczyną tego stanu rzeczy był sposób, w jaki rozpoczął się rok. Ten rozdział służy jako lustro, nie po to, aby osądzać, ale aby przebudzić, ponieważ wciąż jest czas, aby skorygować kurs. Nawet jeśli rok już zaawansował, decyzja duchowa zawsze może zostać podjęta ponownie. Ale im szybciej to nastąpi, tym mniejsze brzemię będzie musiała nieść dusza. Jak zastosować tę naukę w praktyce, zaczynając od teraz? Zastosowanie tej nauki nie wymaga radykalnych zmian w rutynie, ale wymaga szczerości i wytrwałości. Ojciec Pio zawsze nauczał, że Bóg nie oczekuje wielkich gestów, ale otwartego serca. A to zaczyna się od prostych, ale zdecydowanych działań. Pierwszym krokiem jest zarezerwowanie konkretnego czasu dla Boga. Może to być poranek lub wieczór, ale musi to być prawdziwy czas, bez rozpraszania uwagi. Kilka minut szczerej modlitwy, rozmowy z Bogiem tak, jak rozmawia się z bliską osobą. Przedstawienie roku, planów, obaw i prośba o wskazówki. Ten nawyk tworzy duchową oś, która podtrzymuje wszystko inne. Drugim krokiem jest poszukiwanie wewnętrznego pojednania. Dla katolików oznacza to dobrze wykonaną spowiedź. Bez pośpiechu, bez ukrywania, niczego. Dla tych, którzy nie są katolikami, oznacza to szczere zbadanie własnego życia, uznanie błędów, prośbę o przebaczenie i podjęcie decyzji o zmianie. Ojciec Pio mawiał, że dusza w pokoju jest znacznie silniejsza w obliczu prób. Trzecim krokiem jest świadome oddanie się. Oznacza to zaprzestanie prób kontrolowania wszystkiego. Oddanie pracy, rodziny, projektów, a nawet niepewności. Powtarzanie każdego dnia, nawet w kilku słowach. Ufam. To oddanie się nie eliminuje wyzwań, ale zapobiega ich dominacji nad sercem. Ponadto utrzymywanie niewielkich praktyk przez cały rok, takich jak lektury duchowe, chwile ciszy i codzienna wdzięczność, pomaga podtrzymać decyzję podjętą na początku. Ojciec Pio nauczał, że wytrwałość pokonuje intensywność. Lepiej poświęcić kilka minut każdego dnia, niż składać wielkie obietnice, które szybko się kończą. Ta droga jest prosta, ale całkowicie zmienia sposób, w jaki przeżywa się rok. Człowiek nie przestaje napotykać problemów, ale przestaje stawiać im czoła sam. Obietnica dla tych, którzy zaczynają rok we właściwy sposób. Ojciec Pio nigdy nie obiecywał życia bez bólu.
Wiedział, że cierpienie jest częścią ludzkiej drogi, ale z przekonaniem twierdził, kto zaczyna rok zjednoczony z Bogiem, nie stawia czoła próbom w ten sam sposób. Obietnica duchowa nie oznacza braku problemów, ale obecność pokoju. Nawet w obliczu trudności człowiek odczuwa wewnętrzną siłę, której nie potrafi wyjaśnić, jasność w podejmowaniu decyzji, spokój, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Mówił, że dusza, która ufa, nie jest oszczędzana od zmagań, ale jest chroniona przed rozpaczą, a to zmienia wszystko. Upadki nie stają się ostateczne. Błędy nie zamieniają się w trwałą winę. Straty nie niszczą nadziei. Dla tych, którzy zaczynają rok we właściwy sposób, próby stają się lekcjami. Cierpienie nie jest zmarnowane. Dojrzewa, wzmacnia i zbliża jeszcze bardziej do Boga. To jest wielka obietnica. Nigdy nie będziesz sam. Ojciec Pio nauczał, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy decydują się zaufać. Nawet gdy wszystko wydaje się ciche, On działa. Ta pewność podtrzymuje duszę, gdy rok przynosi najtrudniejsze dni. Zakończenie tej nauki jest przede wszystkim zaproszeniem. Zaproszeniem do podjęcia decyzji. Nie jutro, nie kiedy będzie czas, ale teraz, ponieważ sposób, w jaki rozpoczynasz lub wznawiasz swoje życie duchowe, określa sposób, w jaki przejdziesz przez wszystko, co ma nadejść.